Witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanału Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzowie, drodzy Państwa, serdecznie wszystkich witam. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no oczywiście do udostępnienia tego filmu. Także dziś taki mniej więcej przegląd roślin maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Także jak widzimy, nasza Epimedium Marble Queen, piękna wariegacja się zrobiła. Także na razie jest w bardzo dobrym stanie. Strelicja, tak jak mniej więcej widzicie, yy, Szeflera nowe liść wypuściła. Dalej tam mamy bromelię. Tu mamy oczywiście fikusa tępego, który idzie do góry. Tu ładnie się ukorzenił, trzykrotka. Dalej mamy dosyć piękny aloes. To oczywiście nasze alokazje Melo i amazońska Poli. Dalej oczywiście mamy Sanseverię. I tu oczywiście Anturium. Dalej mamy tam begonię koralową. Także tak to wygląda. Może przejdźmy dalej. Tu mamy oczywiście gałązkę Philodendrona Brazil. Dalej mamy oczywiście marantę gałązkę. Dalej mamy jakieś mango, bodajże tu oczywiście jest mandarynka, czy też cytryna. Pilea oczywiście, e, maranta i skrzydłoka, który oczywiście trzy kwiaty, jak mniej więcej widzicie, ale jest niespodzianka, bo zobaczcie, tu jest oczywiście czwarty kwiat. Także tak to się prezentuje. Oczywiście Monstera ma nowe liści, tak to się prezentuje. Oczywiście fikus zwisający. Dalej mamy fikus czarnolistny, dalej mamy języczkę. Dalej mamy coś jeszcze chyba, philodendron chyba, jakiś bodajże White Kingdom. Dalej oczywiście mamy fi-, y, fikus Moonshine, dalej mamy też jakiś philodendron chyba. Dalej mamy pile i tak dalej. I chyba opuncja, o ile się nie mylę, tak jest opuncja. Tu jak mniej więcej widzimy, nasz amarylis powoli się rozkwita. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest oczywiście amarylis. Zobaczcie, nasz fiołek afrykański postanowił kolejny raz puścić pąki. I to nie z jednej strony, tylko z tej strony. Jak odkryję ten liść, na przykład w ten sposób, nie wiem, czy to jest tak dobrze widać. O, zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Czyli po prostu z tej strony i z tej strony będzie kwit, tylko będzie więcej kwiatów. Tak to wygląda. Także tu jest oczywiście anginka, inaczej geranium.
Grubosz, zobaczcie, co się dzieje z trzykrotką. Po prostu <laughs> niesamowite, co ten nawóz wieloskładnikowy w ogóle wyprawia, bo jest ogromna, ale to nie jest jeszcze kuźwa nic, bo zobaczcie, to tu coś się dzieje, nie? To już idzie po prostu na dół. Coś niesamowitego. Także dalej mamy oczywiście grubosza kolejnego, który puszcza ładnie piękne nowe liście. Tak widzę, że tu chyba będzie kwitł. Nie, myślałem, że będzie kwitł, ale jednak nie. No i na sam koniec oczywiście kliwia, która swoje kwitnienie zakończyła. Myślę, że za rok, czy też za pół roku, myślę, że znowu zakwitnie. Zobaczymy, co dalej przyniesie ten okres, czy też ten czas. No wiadomo, że przymrozki i tak dalej, ale no mam nadzieję, że się jakoś dorobimy do tego i będzie więcej. Oczywiście, tak jak już mówię, reszta roślin oczywiście jest w ogrodzie, czyli na działce. Także myślę, że taki przegląd myślę, że powinien Wam się przydać. Także tak to mniej więcej słychać u moich roślin. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.